Dzień dobry, Ariada Iris, energia dnia. Sprawdźmy, co dzisiaj, czternastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego. Karty zostały potasowane, przygotowane i sprawdzajmy. A będzie to dzień, kochanie, trochę takich niepewności, skomplikowanych rzeczy. Coś może iść niezgodnie z Twoim planem. Możesz się obawiać, czy rozwiążesz jakąś sytuację. Lęki i obawy, jeżeli masz dzisiaj jakieś trudne rozmowy w pracy albo rozmowy kwalifikacyjne. E, przygotuj się też na takie smutniejsze doświadczenia albo wyciągaj z tych doświadczeń coś dodatkowego. Zatem praca, finanse. Karta mówi o strachu i trudnościach w rozwoju i w tej pracy. Karta też mówi o utracie jakiegoś głównego źródła albo braku otrzymania awansu, który był przed Tobą. Możesz mieć poczucie straty, porażki, jakieś niezdane egzaminy albo niezaliczone sprawy, które terminowo już Cię po prostu gonią. Karta też mówi o tym, że możesz mieć problemy z odnalezieniem pracy albo niewygodne rozmowy. Jeżeli chodzi o uczucia, karta mówi o em, smutku lekkim w tych uczuciach, o takiej nostalgii. Karta mówi o niezrozumieniu, braku wytrwałości, braku cierpliwości. Em, możesz dzisiaj robić jakąś próbę w relacji partnerskiej, czy w ogóle dla siebie jesteście dobrzy i czy dla siebie możecie być. W ogólnej energii karta mówi o przytłoczeniu, kochanie, o jakiejś rozterce. Może to być ten dzień taki emocjonalny, zmagania się z tym, o czym się myśli, tak? Będzie to dzień, kiedy możesz czuć lekkie nieszczęście, niepowodzenie, brak rozwiązania jakiejś sytuacji. Jeżeli czekają Cię dzisiaj ważne sprawy zawodowo-finansowe, możesz mieć niepewność. Jeżeli załatwiasz dzisiaj jakieś sprawy związane z drugim, drugą osobą w pracy, to może być w relacjach, możesz mieć też jakieś niezrozumienie. Dzisiaj jest taki dzień wyciszenia, em, no i obaw o przyszłość. Rada jest taka, szukaj pomocy u kogoś drugiego, ktoś, kto może Cię wesprzeć, ktoś, kto może Ci pomóc coś załatwić, bo możesz mieć dzień, kiedy nie znajdziesz rozwiązania, albo możesz mieć dzień, kiedy boisz się, co Cię dalej będzie czekało. Jeżeli czekasz na jakieś finanse, one mogą iść po prostu z opóźnieniem, a Ty potrzebujesz ich na już. Jeżeli na przykład masz dzień, kiedy e, czujesz em, takie popadanie w depresję, w jakieś smutki, skontaktuj się z drugą osobą, kochanie, żeby jakaś osoba Cię po prostu wspierała. Będzie to dzień na pewno trochę smutniejszy dla Ciebie, ale kochanie, pamiętaj, że zawsze da się um, odnaleźć rozwiązanie pewnych spraw. Zatem, jeżeli dzisiaj potrzebujesz pomocy, skontaktuj się z bliską Ci osobą, która naprawdę może rozwiązać Twoje problemy. Pozdrawiam, Ariada Iris.